Dobry wieczór. Jest wtorek, pierwszego grudnia. Marcin Woźniak. Zapraszam na serwis informacyjny T L T dwadzieścia cztery. W dzisiejszym serwisie opowiemy o otwarciu dworca P K P w Kaliszu,
Proszę pana, super, super, piękny.
podsumowaniu przez Grzegorza Sapińskiego roku rządów
Jestem otwarty na mieszkańców, spotykam się z mieszkańcami nie tylko w poniedziałki, ale praktycznie każdego dnia.
oraz zakupowym szale w hurtowniach zabawek.
Kocham hip-hop, a mój ulubiony ziom to Snoop Doggy Dogg.
W piątek uroczyście otwarto nowo wyremontowany dworzec P K P w Kaliszu. Na to wydarzenie przybyli przedstawiciele lokalnej władzy i tłum kaliszan.
W miniony weekend wreszcie otworzono wyremontowany dworzec P K P. Prezydent Kalisza Grzegorz Sapiński wygłosił uroczystą przemowę, po której rozpoczęło się zwiedzanie dworca. Na wyglądzie zyskała elewacja budynku, okna, drzwi, poszycie dachu oraz najbliższe otoczenie budynku. Obiekt został dostosowany także do potrzeb osób niepełnosprawnych.
Chciałbym bardzo serdecznie pogratulować zarówno P K P, jak i wykonawcy tego, jak dobrze udało wykonać się remont tego dworca. W ciągu ostatnich kilku miesięcy kilkukrotnie odwiedzałem te pomieszczenia, w szczególności tą część, którą użytkować będzie miasto. No i miałem poważne wątpliwości. Jeszcze w ubiegłym tygodniu, gdy byłem tutaj z, na, na radzie z wykonawcami, z przedstawicielami P K P, wydawało się, że będzie to niezmiernie trudne, aby dzisiaj na godzinę jedenastą zostało to wszystko oddane.
Przy okazji otwarcia dworca warto przypomnieć pewną rocznicę. Dokładnie sto trzynaście lat temu przez Kalisz przejechał pierwszy pociąg pasażerski. Dziś historia zatacza koło.
piętnastego listopada tysiąc dziewięćset drugiego roku o godzinie ósmej rano pierwszy skład, mm, kolejowy udał się w trasę do Warszawy. Wówczas podróż trwała około dziesięciu godzin. Finałem był przyjazd do Warszawy o godzinie osiemnastej. Łatwo nam zatem w tym momencie zauważyć, że podró-, że statystyczna prędkość pociągu wynosi około dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę.
Czy Kalisz w końcu nie ma powodu do wstydu? Postanowiliśmy zapytać mieszkańców Kalisza, jak oceniają nowo wyremontowany dworzec.
Proszę pana, super, super, piękny.
Zyskał na wyglądzie?
No, jakby nie wyglądał, no, nie, no, piękny.
Nowy dworzec P K P będzie dzielił miejsce z P K S-em. Cztery kasy dla tego drugiego przedsiębiorstwa są już gotowe, jednak jeszcze nie otwarte.
Kalisz to jeden wielki plac budowy już od kilku lat. Remont ulicy Łódzkiej w Kaliszu na odcinku od ulicy Warszawskiej do ulicy Łęgowskiej ma potrwać do osiemnastego grudnia bieżącego roku.
Kierowcy, którzy na co dzień poruszają się ulicami Kalisza, muszą mieć nerwy ze stali. Trwa w najlepsze remont kolejnego fragmentu ulicy Łódzkiej, jednej z głównych arterii miasta. Odcinek między Warszawską a Łęgową ma zostać zakończony do osiemnastego grudnia. Jednak już teraz wiadomo, że w związku z modernizacją drogi sygnalizacja świetlna na skrzyżowaniu przy ulicy Warszawskiej będzie wyłączona do końca roku. Kierowcom poruszającym się ulicą Łódzką zalecamy zachowanie szczególnej ostrożności, ponieważ bardzo łatwo tam o nieprzewidzianą wizytę u mechanika.
Dokładnie w sobotę piątego grudnia minie rok od objęcia urzędu prezydenta Kalisza przez Grzegorza Sapińskiego. Z tej okazji zorganizowano specjalną konferencję prasową, która podsumowała ostatni rok w kaliskim magistracie.
Prezydent Sapiński nie ukrywa, że był to dla niego trudny i zarazem najkrótszy rok w życiu. Prezydentura pokazuje, że dotrzymywanie obietnic nie zawsze jest łatwe, ale najważniejsze jest utrzymywanie konsekwencji w działaniu oraz dialog z mieszkańcami.
Jestem otwarty na mieszkańców, spotykam się z mieszkańcami nie tylko w poniedziałki, ale praktycznie każdego dnia. Niekoniecznie tylko z przedsiębiorcami, ale z wieloma osobami, które przychodzą z poważnymi swoimi problemami i często jest tak, że zaczynam rozmowę na korytarzu, bo ktoś jest nieumówiony i przychodzimy do mojego gabinetu, omawiamy te tematy ważne dla pojedynczego mieszkańca, jak również dla większych społeczności, jak czy to osiedle, czy firma, i staramy się rozwiązywać problemy, które no, są tak zwanymi problemami dnia codziennego.
Kolejnym ważnym elementem prezydentury Grzegorza Sapińskiego jest, jak sam podkreśla, transparentność umów zawieranych przez miasto, tak żeby wszystko było zrozumiałe i dostępne dla przeciętnego Kowalskiego.
Wszyscy mają dostęp do tych umów, można je obejrzeć, zapoznać się, wyliczyć, porównać tak, żeby, żeby to było jasne, przejrzyste i każdy mieszkaniec również za Państwa pośrednictwem miał do tego dostęp.
Prezydent odniósł się także do zarzutów ze strony opozycji, która coraz częściej atakuje prezydenta i jego środowisko. Opozycja zarzuca Sapińskiemu brak inwestycji miejskich.
Jak mówimy o inwestycjach miejskich, to moi przeciwnicy mówią, że jest posłucha inwestycyjna, nic się nie dzieje. Jak ja patrzę w wykonanie chociażby poprzednich lat za inwestycje za pierwsze półrocze, to tylko Państwu przytoczę. dwa tysiące dwunasty, procent wykonania dwanaście i pół było w mieście Kaliszu. W dwa tysiące trzynastym dziewiętnaście i pół procent, w dwa tysiące czternastym pięć i cztery dziesiąte procent, a w dwa tysiące piętnastym dwadzieścia sześć i dziewięć dziesiątych procent.
Czy to jest dużo, czy mało? No to musimy oceniać wspólnie.
W ubiegłym roku trzydziestego listopada w drugiej turze wyborów prezydenckich kaliszanie wybrali Grzegorza Sapińskiego na prezydenta. Na kandydata Stowarzyszenia Wspólny Kalisz zagłosowało prawie dziewiętnaście tysięcy mieszkańców.
Sezon grzewczy trwa już w najlepsze. Wraz z nim wzrasta zagrożenie czadem. Każdego roku z powodu zatrucia tlenkiem węgla ginie wiele osób. W Komendzie Państwowej Straży Pożarnej w Kaliszu pytaliśmy, czego należy przestrzegać, by uniknąć tragedii.
Tlenek węgla jest gazem silnie trującym, bezwonnym i bezbarwnym. Jest lżejszy od powietrza, dlatego łatwo się z nim miesza i rozprzestrzenia. Straż Pożarna prowadzi różnego rodzaju działania mające na celu uwrażliwienie mieszkańców Kalisza na problem z tlenkiem węgla.
Tutaj u nas w straży są także otwarte strażnice raz w miesiącu. Tutaj na tych otwartych strażnicach jest jedno z takich elementów przedstawianych, to jest zagrożenia związane z występowaniem tego tlenku węgla, a także zabezpieczenie mieszkańców przed zatruciem tym gazem.
Gaz ten powstaje w wyniku niepełnego spalania takich paliw jak drewno, benzyna, gaz, ropa, nafta, węgiel, które spowodowane jest brakiem odpowiedniej ilości tlenu niezbędnego do pełnego spalenia wymienionych substancji.
Jeżeli chodzi o wykrywanie, to no takim najlepszym urządzeniem to są czujki tlenku węgla, które zakupuje się w sklepach, montuje się bezpośrednio w pomieszczeniach, w pomieszczeniach zgodnie z instrukcją, gdzieś na wysokości, przypomnę, jest to gaz lżejszy od powietrza, on unosi się tutaj gdzieś przy suficie, krąży.
Niebezpieczeństwo zaczadzenia wynika z faktu, że tlenek węgla jest gazem niewyczuwalnym dla człowieka. Dostaje się do organizmu przez układ oddechowy, a następnie jest wchłaniany do krwiobiegu, blokując dopływ tlenu do organizmu. Narażamy się na zatrucie czadem poprzez przebywanie w zbyt uszczelnionych pomieszczeniach.
Jeżeli chodzi o brak tego powietrza, no to związane jest z uszczelnianiem, z nadmiernym uszczelnianiem kratek wentylacyjnych i powiedzmy tych otworów w drzwiach, tak jak to jest w łazienkach, gdzie tam mamy zlokaliz- ulokowane tak zwane piece typu Junkers. No tam takich przypadków odnotowujemy najwięcej.
W tym roku Kaliska Straż Pożarna musiała interweniować już trzydzieści sześć razy w związku z wykryciem tlenku węgla. Dziewięć osób było poszkodowanych, na szczęście nikt nie stracił życia.
Zabawki to jak co roku przebój Mikołajek i Świąt Bożego Narodzenia. Wybór jest szeroki, od tradycyjnych klocków Lego, poprzez samochody dostawcze, policyjne i strażackie, lalki śpiewające i płaczące, po najnowocześniejsze wynalazki elektroniki.
Wybór jak co roku jest przeogromny, ale trzeba być na czasie i orientować się w potrzebach najmłodszych. Nie każdy z milusińskich bowiem ucieszy się na widok kolejnego Furbiego czy lalki Monster High. W tym sezonie Mikołaj powinien raczej zwrócić uwagę na ładne lalki Ever After High, minionki bądź rock'n'rollowe czy hip-hopowe psy.
Zabawka taka dźwiękowa minionek.
Okej. Pani Polito Makala. <laughs>
Ma bardzo dużo różnych takich e, rozmówek. E, pies, który opowiada dowcipy, spróbujemy, bo nie zawsze.
Hej, no co tam, co tam, luzik. <laughs>
Opowiedz kawał.
Wiesz, że tak, bity i hip-hop to mój świat.
Tym razem mu nie wyszło. Może jeszcze raz.
A, co tu zrobić? Co tu zrobić? A co u ciebie, dziecinko? <laughs>
Dużym wzięciem cieszą się w tym roku także klocki Star Wars, muzyczne instrumenty elektroniczne czy zabawki dla najmłodszych.
Takie zamki edukacyjne, które grają, wrzucamy piłeczki, dziecko może po prostu ćwiczyć swoje takie zdolności manualne.
Zawsze też można odwołać się do klasyki, bo mimo niby zagrażającej nam filozofii gender, małe dzieci pozostają wierne tradycyjnym rolom. Dziewczynki ucieszą się z wózków i łóżeczek dla laleczek, zaś młodzi mężczyźni z radiowozów i ogromnych śmieciarek. Często też bywa tak, że koszta nie grają roli.
Jak na święta rodzice kupują takie prezenty troszeczkę droższe. No nie ma co ukrywać, że te święta są takim świętem, które dziecko zapamiętuje najbardziej.
Hurtownia zabawek to prawdziwy raj. Nam także było trudno rozstać się z niektórymi pluszakami.
Hejka, ziom, to ja hip-hop mi w duszy gra.
Yo!
<laughs>
Opowiedz kawał.
Kocham hip-hop, a mój ulubiony ziom to Snoop Doggy Dogg.
Kawał opowiedz.
Hip-hop, bo to styl na życie, tak jak rock and roll. Kiedyś. <laughs>
Stary, zaciąłeś się. Opowiedz kawał.
Wow, wow, wow. Ups, sorki. Tak.
Nie w formie jesteś.
Kocham muzę hip-hop, to niezły ze mnie kot. <laughs>
To już wszystko w dzisiejszym serwisie. Na następny zapraszam już w czwartek. A ja zachęcam Państwa do oglądania nas na Facebooku oraz Instagramie. Dobranoc.